Dobra, więc witam serdecznie w trzydziestym siódmym odcinku z serii Hogwarts Legacy. No i w dzisiejszym odcinku mamy porozmawiać z Sebastianem. Kolejna interesująca misja, która to nazywa się W cieniu nauki. I myślę, że jest to bardzo interesujące, ponieważ jeżeli to wygramy, to otrzymamy zaklęcie Crucio. I z tego co wiem, Crucio to jest pierwsze zaklęcie niewybaczalne na najwyższym poziomie, więc z pewnością warto to wszystko zobaczyć. Przy okazji, chyba jestem po raz pierwszy w skrzydle Slytherinu. Jakim cudem jeszcze tak daleko nie było? Posąg ten przedstawia Kelpie, zmiennokształtnego demona wodnego z Irlandii i Wielkiej Brytanii. Zwykle przyjmuje postać długowłosego konia. Największy kelpie, jakiego kiedykolwiek odnotowano, to potwór z Loch Ness w Szkocji. No szczerze mówiąc, właśnie na początku czytania notatki tak mi się wydawało, że to może chodzić o to. Ciekawa sprawa. Czyli Loch Ness to również magia różnego rodzaju. Ciekawa sprawa. Dobra, więc co? Jesteśmy na miejscu i zaraz sobie porozmawiamy z bohaterem.
You're here. Brilliant.
No witam.
I received your owl. What happened with Ominis?
I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominis won't tell me.
Hmm. Perhaps I should have a chat with Ominis.
You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominis is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way.
Dobra, spróbujemy, chociaż po pierwszej rozmowie raczej mało mnie polubił.
Keep an eye out. Never know who's watching, although that hasn't stopped us before.
Strictly speaking, it has. We were caught.
Damned poltergeist. Such a nuisance.
No klimatycznie wyglądają lokacje Slytherinu. Gotyckie wnętrza, powiedzmy.
Ciekawe, czy warto by było zagrać po raz kolejny w, właśnie w jakimś innym domu.
There he is. Good luck.
Dobra, tak się rozmawia, patrz.
What are you doing here?
O!
Hello, Ominis. Do you have a moment?
What is it? What have you and Sebastian been up to now?
I owe you an apology, Ominis. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind.
<sighs> I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him.
Don't tell me he's still going on about... What was it? A scriptorium?
He told you about that?
He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more, though.
Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched.
Wait, you've never been inside?
Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter.
Nie ciekawi cię, co jest w środku, rozumiem twoją ostrożność. Może to pierwsze?
I'm sorry about your aunt. Don't you want to find out what happened to her?
Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again.
You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together.
Hmm. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope I... we don't regret this.
Sebastian, over here!
These braziers grant access to the scriptorium.
Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged.
It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes.
Well, three heads are better than one.
Its two heads are better than one.
And by that logic, three is better than two. Simple mathematics, Ominis.
Dobra, to podyskutowali. O co może chodzić?
Revelio.
Remember, three braziers are involved.
<laughs> Someone was actually listening.
Incendio.
I do that. Occasionally.
Może muszę je wszystkie podpalić i dopiero wtedy.
That brazier zone. I wonder if it's a clue.
Mam jeszcze jakieś drzwiczki. Może o to chodzi? Ciężko powiedzieć.
Revelio.
Nawet na mapie widać, że rzeczywiście mamy coś dodatkowego. Hmm. A, rozumiem. Po prostu muszę wszystkie naraz chyba podpalić. Patrzcie na to, już e, kilka akurat e, zostało deaktywowanych.
Incendio.
Come on, dobra, dwa podpalone, teraz trzeci.
Confringo.
I tyle.
Something's happening.
Dobra.
I hope we're ready for this.
Teraz światełko i wchodzimy.
Lumos.
Ale klimat mroczny, tak jest.
Looks like a locked door. You may want to look around.
Dobra, chwila, moment, mamy notatki. Muszę udowodnić, że mam rację, że nie potrzebujemy czarnej magii, jak twierdzi moja rodzina. Gdy będę w skryptorium, muszę odnaleźć dowody na to, że nie wiemy jeszcze o Salazarze Slytherinie wszystkiego. Napisałem do mojego brata, wie już jak weszłam do korytarza i że do skryptorium nie prowadzi żadna prosta droga. To labirynt z wieloma przeszkodami, które trzeba pokonać. Mam nadzieję, że brat podąży moim śladem i razem zbadamy historię naszego przodka, Noctua Gaunt.
A journal entry, signed by Noctua Gaunt.
Gaunt? Ominis. Your family was here.
I know. She was my aunt.
You knew? And didn't tell me?
Ominis. The journal mentions many challenges ahead.
That's why I said this could be dangerous. Aunt Noctua kept my father informed until she vanished.
There may be something to this pile of rubble.
No właśnie tak sądziłem, ale czekałem na rozmowę jeszcze. W takim razie zaraz to naprawimy.
Reparo.
The rubble formed a relief of a person facing a snake.
Lumos.
That must be the voice I hear.
The voice is ancient, sinister.
You hear a voice?
It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, speak to me. I'm a Parselmouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known Parselmouths are descended from Salazar Slytherin.
I'd like to be able to talk to snakes.
You might not want the ability to speak Parseltongue. It's often associated with dark wizards. I haven't <laughs> spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts.
Różnie może być, to nie wchodzi w grę. Znaczy, to nie wchodzi w grę, że on ma rozmawiać, czy się, że, czy że się wycofujemy. Różnie może być, bym powiedział, nie?
Believe me, I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead.
<sighs> It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this.
It worked! Ominis, you possess a rare ability indeed.
Between the two of you, I'm starting to feel left out.
Between the two of us?
I...
Lumos.
Never mind. There's no clear way forward.
Like a maze. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve.
The door we came from, it closed, and there's more than one gate ahead.
Then look closely at each gate for clues.
Ale interesujący quest, kurde. Tak jakbym był, nie wiem, w jakimś, nie wiem, czy escape roomie albo coś w tym stylu. W jakiejś komnacie, gdzie wszędzie mogą być pułapki.
Crazy. When the door closed, it lit up.
Mam wrażenie, jakby wiele osób zginęło w tych korytarzach. Chociaż żadnych trupów jeszcze nie ma. Zaraz zobaczymy. Pradawne rzeźby. Fajna sprawa.
Dial requires focus.
Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it. That didn't sound good.
Salazar Slytherin didn't make this easy.
No szczerze mówiąc, nawet nie wiem, jak miałbym to ustawić.
There's bound to be a map to the...
Dobra, da jeszcze podpalić?
Confringo.
Salazar Slytherin umieścił skryptorium głęboko pod Hogwartem. Obawiam się, że zgubię się w tych mrocznych korytarzach. Jestem jego potomkinią, a mimo to czuję się obco. Zapalenie koksowników nieco rozjaśniło korytarze. Nie upadnę na duchu, dotrę do celu jedno wyzwanie po drugim. Noctua Gaunt.
This journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome.
Poor Aunt Noctua.
Lumos.
Zobaczmy jakieś inne bramy, jak należałoby ustawić. A, mamy na samej górze, czyli to musi być na samym dole takie Z powiedzmy, a na górze coś z ogonkiem, jakieś A.
Perhaps the symbols on another gate will match this dial.
Zaraz zobaczymy.
Matching the symbols did open it.
Was about to do that myself, but you got to it first.
Lumos.
<clears throat> Nice work.
Dobra, to nie jest w takim razie jakieś super ciężkie. Kolejna notatka. Niesamowite, ta podróż jest bolesna, ale i satysfakcjonująca. Wkrótce znajdę skryptorium i odnajdę nieopisane tajemnice założyciela naszego domu. Salazar Slytherin miał wobec nas znacznie większe plany. Jestem tego pewna, Noctua Gaunt.
Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards.
Painful.
Incendio!
Is the part I'm wearing.
Lumos.
All I heard was rewards. Keep going.
Niestety pozamykane. Chwila, moment. Przed chwilą było jeszcze widać jednego innego węża. Jeszcze na wstępie dałby radę wejść w interakcję? Czy muszę takie znaki odnaleźć? Czyli na górze musi być kółko i księżyc, zobaczmy.
Another gate.
Seems Slytherin like to play games.
A na dole nawet nie trzeba sprawdzać, po kolei
What's wrong with the family?
Look in the mirror, Sebastian.
się bierze i tyle.
That sounded promising.
Another dial solved.
Impressive. Nice work.
Revelio. Lumos. Confringo.
Pomyliłam się przy tarczy, która uderzyła mnie w twarz niczym prawdziwy wąż. Ale muszę znaleźć rozwiązanie z uwagi na moją rodzinę. Nie możemy skazywać dzieci na okowy starych tradycji. W skryptorium musi znajdować się dowód na to, że nasze dziedzictwo polega na czymś więcej. Noctua Gaunt.
Ominis. Your aunt wanted to change your family's traditions.
She did, and she was my favorite person in the world for it.
Lumos.
Dobra, w takim razie zobaczmy, jak się prezentują jeszcze znaki na ostatnim hmm. Czyli na górze musimy mieć e, A. Powiedzmy, nie M. Coś w tym stylu? Na dole nieważne. No, tylko jedno warto zapamiętać i w sumie tyle.
Another, not the welcoming sort, was he? Excellent work. We're another step closer to the scriptorium.
Lumos.
No bardzo interesujące łamigłówki, kurde. Taki przyjemny klimat, znaczy przyjemny, super mroczny, ale
I spotted something ahead.
eksploracja takich terenów.
Looks troubling.
This whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now.
The gate! I think we're locked in.
Crucio.
Then Salazar Slytherin is not yet finished with us.
O, mamy informację. Straciłem nadzieję, jestem w martwym punkcie. Słyszałam wrzaski i widziałam udręczone twarze. Tylko zaklęcie niewybaczalne może mi otworzyć dalszą drogę. Nawet gdybym chciała je rzucić, nie mam tu nikogo, na kim mogłabym to zrobić. Salazar Slytherin zaprawdę wymyślił podłe wyzwanie. W ostatnim liście do brata zaprosiłam go tutaj. A teraz, jeśli podąży tu ze mną samotnie, będę odpowiedzialna za jego śmierć. Pomimo różnic między nami nie życzę mu źle. Szkoda, że nie byliśmy w lepszych stosunkach. Noctua Gaunt.
Ominis. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse.
This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you.
Ominis, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult.
Okej, to ciekawe.
You said you know what to do.
Tortured faces on the door and Crucio is etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominis has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominis's favor. Will you ask him about this?
Lepiej tego zapytaj. Zapytam go. Eee, sam w sumie nie wiem. Dobra, zapytam.
He does seem a bit cross with you. I'll speak with him.
Good. Work your magic, so to speak.
<laughs> Zobaczymy.
Wish we had some liquid luck.
All of this could have been avoided.
Ominis, I hadn't imagined we'd end up trapped like this.
Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus Curse is pure torture, I would know.
Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice.
Should have known he would have told you. <sighs> And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spell's the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. If you cast Crucio, you will regret it forever.
No, zobaczymy, ale to jest jeden z najbardziej interesujących questów. Zobaczymy. Może będzie jakieś podjęcie decyzji, czy na przykład na kogo to rzucimy, nie wiem, zobaczymy.
What do we do now? Ominis is not going to cast the Cruciatus Curse again.
Ridiculous! As if dying in here is a better option than casting a damned spell. <sighs> It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you.
Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio.
Because I'm not sure I do. Ominis knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to.
Świetnie, nie chcę się uczyć zaklęcia Crucio. Chcę się nauczyć zaklęcia Crucio, ale to ty musisz je na mnie rzucić. Naucz mnie zaklęcia Crucio, ale... a ja rzucę je na ciebie. Heh, no mogę wziąć na siebie, mnie to osobiście nie boli. Chyba że nagle Pat zacznie mi, nie wiem, kolce sprzedawać. No ale tak, chcemy się też nauczyć oczywiście.
I want to learn the curse, but I won't cast it on you. You need to cast it on me.
I shan't forget this.
No, koleś już w sumie zrobił dla mnie całkiem sporo w poprzednich odcinkach, więc tym razem niech on rzuci na mnie czar.
Ready?
I'm ready.
Crucio!
Are you all right?
No to fajna umiejętność. Tak tworzymy czarny charakter.
Are you all right?
That pain! It was excruciating, but I'll survive. Let's keep moving.
We made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium.
<sighs> I can't believe we're here.
Ciekawe, czy nasze relacje byłyby gorsze, gdybym ja rzucił na niego.
Sebastian, Ominis, there's a book just here.
You found something.
You two go ahead. Let me know what's in it.
Revelio.
I'll wander around a bit.
Dobra, strony przewodnika. Skryptorium Salazara Slytherina. Sekretne i dobrze chronione pomieszczenie pod Hogwartem, w którym Salazar Slytherin spędzał czas na obmyślaniu różnych długoterminowych planów związanych z gronem uczniowskim i różnicą zdań, jaką miał w tym temacie z innymi założycielami szkoły. To jest jego podobizna, kto wie. Ale klimat naprawdę znakomity, bardzo mi się podoba.
Lumos.
Dzisiejszy materiał, eksploracja jakichś podziemnych, strasznych dungeonów, lochów, odkrywanie sekretów. Nie, to jest jeden z najbardziej interesujących rodzajów, jeżeli chodzi o gameplay. E, zobaczmy, może jakieś sekrety i rzeczywiście. Obawiam się, że nigdy nie dojdziemy do porozumienia. Nie potrafię przekonać nikogo z nich, by posłuchał głosu rozsądku. Miałem nadzieję, że przemyślenia Godryka są zbieżne z moimi, że zrozumie, iż ucznia musi cechować nadzwyczajność. Ale on uległ niedorzecznemu przekonaniu, że potomkowie Mugoli są równie zdolni jak dzieci czystej krwi. Był wściekły, gdy wyraziłem swoje niezadowolenie z jego refleksji na ten temat. Refleksji, których jeszcze nie ubrał w słowa. Męczy mnie ta niezgoda i nie mogę już dłużej patrzeć na korytarze pełne nieudolnych dzieci udających czarownice i czarodziejów. Wiem, że muszę stąd odejść, ale uczynię to z ciężkim sercem. Sprawia, że stwora w komnacie zmoży głęboki sen, a zbudzi go ktoś, kto podziela moje poglądy. Potomek, który będzie chciał odwrócić szkody tak lekkomyślnie wyrządzone przez innych. Ktoś, kto pozbędzie się ze szkoły tych, którzy nie są godni Hogwartu i którzy jedynie splamiliby moje dziedzictwo. No tak, czyli informacja zapewne napisana przez Slytherina, tak bym obstawiał. Przez założyciela tej klasy. I to było chyba na tyle.
Revelio.
Nie widzę jakichś dodatkowych informacji. Możemy tylko zaobserwować gabinet, w jakim mieszkał.
I to jest e, powietrze z tamtej strony, dobra, jakkolwiek wyjrzeć? Nie wiem, dosyć średnio. Dobra, więc pozostaje tylko rozmowa.
What do you think?
Looks like a spellbook of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominis never told me about his aunt and what she found.
What will you do with Slytherin's spellbook?
What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking.
I've been getting an uneasy feeling about this place. We shouldn't linger here. Let's find a way out, please.
I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far.
We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again.
O, coś jeszcze mamy, to jeszcze nie koniec. Loch Slytherinu? Zaraz, zaraz. O kurde.
I see a way out.
Best news I've heard all day.
A, dobra, czyli wychodzimy.
Ominis, about your aunt.
Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear right now never to engage in anything to do with dark magic again.
Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominis.
I suppose after all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you.
W cieniu nauki. Kurde, ale interesująca misja, dajcie spokój. Też bohaterowie, myślę, że najbardziej interesujący są z tego Slytherinu, przynajmniej ta dwójka. Bo czasami są jacyś pojedynczy inni ze Slytherinu, że tylko dokuczają wszystkim naokoło i są raczej dosyć płytcy, ale ta dwójka najbardziej mi się podoba. Więc sobie fajna sprawa. A więc to było w zasadzie na tyle, jeżeli chodzi o misję. Jeszcze jest jedna kwestia, którą chciałbym jeszcze dokończyć na szybkości, a mianowicie klucze Dedala. Nie zauważyłem, że jeszcze muszę porozmawiać z Nelly tak zwaną. Zaraz zobaczymy. Nawet nie wiem, gdzie to może być. A, to jest ta bohaterka, rzeczywiście ona zlecała nam klucze Dedala. Zobaczymy, co nam teraz powie po takim dłuższym okresie.
Hello, Nellie. Actually, I've found all of the keys and opened my house chest.
Oh, wonderful. What did you find?
I found a rather interesting costume.
Brilliant. Whew. Well, thank you for solving that mystery for me. I always wondered what those keys would lead to.
Dobra. Czyli misja załatwiona i może jeszcze level dostaniemy? Nawet nie wiem. To oczywiście okej. A w sumie w takim razie zobaczmy talenty. Może jeszcze sobie dodam cokolwiek. Czarną magię, come on. A tuż mam kupione specjalność klątwy. To z kolei trafienie wroga pod wpływem Crucio wypuszcza pocisk, który przeklina pobliskich przeciwników. Biorę oczywiście. Kurde, ale mamy umiejętności. No to się rozumie. Dobra, jakiś Arresto Momentum także powiedzmy. Może podkradanie się? Zobaczmy. Zmniejsza zdolność przeciwników do wykrywania. Emanuje na obszar, uderzając we wszystkich znajdujących się w nim przeciwników. Dobra. A, czyli kilku naraz bym mógł jeszcze załatwić? A, fajna sprawa, dobra. No a przy okazji, teraz mamy zupełnie nowe umiejętności. Możemy zadawać ból. Tak jest. Tak jest. Nie, nie, nie mogę teraz wykonać, ale to chyba jakiś większy cooldown by był.
What you did in Crossed Wands was fantastic. Your dueling skills are quite advanced.
No, przy okazji, patrzcie na to, wszędzie dynie, to jest okres Halloween. Rzeczywiście jesteśmy za jesieni, więc to ma sens. Fajna sprawa. Dobra, więc to było w sumie na tyle na dzisiejszy materiał. Zrobiliśmy całkiem duże postępy, więc jeżeli interesuje was kontynuacja tej wspaniałej serii, to polecam zostawić lajka, suba, dzwonka po kolejne codziennie wychodzące odcinki. Dobra, więc to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do jutra.